Nazywam się Kubiss tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, a ze mną SzaFraN.
Cześć, siemano wam wszystkim.
Zaczynamy mecz Borussia Dortmund kontra Bayern Monachium.
Ta, rewanż za Ligę Mistrzów.
No właśnie, który mecz odbędzie się dwudziestego siódmego lipca.
Mecz o Superpuchar Niemiec.
I ja stawiam oczywiście na Borussię,
Bayern wygra.
ale on stawia na Bayern.
Bayern wygra.
To się okaże.
Dobra, ty lepiej nie pierdol, tylko graj.
Więc Bayern ma piłkę. Robben. No, stracił piłkę.
Gramy na zawodowcu. Kuba wreszcie zdecydował się zmienić poziom. Reus.
Reus.
Lewandowski. Lewandowski, pierwsza akcja, pierwsza akcja.
Lewandowski.
Lewandowski strzał, gol.
Gol!
Trzecia minuta, gol. To aby na pewno zawodowiec jest? Do chuja.
Tak. No tak ustawiłeś.
No co? Dobra, trzecia minuta, jeden zero. Serio?
No i, i Bayern ma piłkę.
Mandzukic.
Mandzukic. Dobrze.
Götze.
Götze.
Znowu Götze, Lewandowski, Błaszczykowski. Zatrzymany przez Alabę.
Aj. Dobrze było, Błaszczu.
Ech, Alaba. Mandzukic. Podanie takie na dobieg. Mandzukic.
Piszczek atakuje Mandzukicia.
Ale Mandzukic nadal się utrzymuje przy piłce. Ładne podanie do Schweinsteiger. Schweinsteiger. Pole karne niedokładnie jednak.
Źle podał. Götze podaje do Błaszczykowskiego.
I tak, Borussia ma piłkę i pędzi do przodu z całych sił.
Błaszczykowski.
Götze.
Götze. Götze.
Czy poda? Tak poda. Lewandowski sam, znowu kontra Neuer. Tym razem Neuer górą.
No niestety.
Jebany wyjebał mu tą piłkę sprzed nóg.
To taka, wiesz, bramkarska parada. No nie.
Znaczy, jebnięcie się na glebę przed nogi.
Co to było? No to było Götze. Dobrze, Błaszczykowski.
Gundogan.
Gundogan.
Lewandowski. Trochę to podanie wyrzucające, ale...
Dobrze. Gundogan znowu ma piłkę. Podaje do Lewandowskiego.
Jest
Lewandowski. Co to było?
Ta, Bayern, Bayern szybko odzyskuje piłkę, bo Lewandowski to twój ulubiony gracz.
Tak, to jest mój idol. I
Ale to nie zmienia faktu, że go wyzywałeś.
strzela.
To nie zmienia faktu, że go wyzywałeś od pał.
Eee, to mówię, w wcześniejszym meczu reprezentacji.
Tak, pewnie tak. Dobra, spokojnie. Teraz Ribery pędzi lewą stroną.
O!
Ribery, Ribery.
Ribery.
Ribery, dośrodkowanie. Strzał, gol.
Gol.
Mandzukic wyskoczył ponad wszystkich obrońców i strzela gola głową. Tak mówiłem, to jest zawodowiec i Kuba już powoli dostaje w dupę. Ale jest jeden jeden, więc nigdy nic nie wiadomo.
W osiemnastej minucie.
O, o ile, o ile zakład rozjebiesz?
Mm, nie ma zakładu.
<laughs> Nie ma zakładu. Co za koleś.
Zakładam się jestem o puszkę Pepsi, że Bayern wygra z Barceloną.
No pewnie. A właśnie, przypominam wszystkim, że dzisiaj jest, będzie dopiero, albo już był mecz Barcelony z, Ba- z Bayernem.
Co to było?
Dokła- dokładnie dwudziestego czwartego lipca o godzinie dwudziestej, yy, osiemnastej trzydzieści na Polsat Sport. No, bo wiadomo, jak my to wrzucimy, to nie wiadomo, który, która już będzie, pewnie będzie już po meczu, więc...
Ribery podaje do Dante. Dante do Mullera.
Ogólnie to Barcelona ostatnio y, ma nowego trenera, nie?
Mandzukic.
Podpisali umowę z nowym trenerem, bo tamten Tito Vilanova cały miał nowotwór ślinianki czy coś takiego i ten.
No. Dobrze, Weidenfeller.
My tutaj dajemy info z, Borus- z Barceloną związane, a, a tu mecz jest, kurde.
Podaje do Lewandowskiego. No.
No bo piękne podanie prostopadłe, Mandzukic przed szansą na drugiego gola i będzie gol, będzie gol, dwa zero, Mario Mandzukic pięknym lobem pokonuje Weidenfellera, a Kuba dwa jeden powiedziałem.
Ciężko. A. Jakie dwa zero? dwa jeden. dwa zero było.
No to ba, zamknij ryj. Yy, yy, dwa jeden. Mówiłem, że to jest zawodowiec i Kuba już dostanie w dupsko.
No może by się ktoś wysunął.
A może byś zamknął japę i byś grał?
Błaszczykowski. Atakowany. Dobrze. No i co to było?
Przypominam, że ty nimi sterujesz.
No przecież wiem.
To, że Bayern jest lepszy, to nie znaczy, że wiesz.
Nie, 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 nie. Nie zgadzam się na czarną.
<laughs> I tak ci ją pierdolną. Prędzej czy później.
No dobrze. Bendtner podaje do Błaszczykowskiego. No co zrobił Błaszczykowski?
Kurwa, weź przestań nim tańczyć i zagraj coś wreszcie.
Out. No Borus już w autu.
Ja pierdolę, tylko byś się kręcił w kółko. Zrób jakąś akcję porządną. Dośrodkuj to.
Ale koleś jest dobry.
Jaki koleś gra z komputerem na zawodowcu, idioto?
Aha, no tak. I co to było?
No, co to było właśnie, no? Pytamy się ciebie.
Yes.
Jezu, Jezu.
Ciężko jest na tym zawodowcu.
No serio, mówiłem ci, że dostaniesz w dupsko. No ładne podanie wreszcie.
No co to było?
<laughs> Ciota! No ale fajne wąsy miał.
Royce. Podaje do Götze.
Wyrzuca z autu dokładnie.
Götze do Royce'a. Royce. No co to było?
Robben. Müller. Lam.
Martinez. Boateng.
Ciężka, ciężki jest ten Bayern.
Lahm. Robben.
Dobrze.
Przejęte podanie. No, nie dziwota, że Bayern jest ciężki, gdyż wygrał, potru...
No co to było znowu?
gdyż wygrał potrójną koronę w Niemczech w ubiegłym sezonie.
No.
Wygrali Ligę, Puchar Niemiec i Ligę Mistrzów, pokonując właśnie Borussię dwa jeden.
Jest. No wiem właśnie.
Ale powinno być więcej tych goli wtedy dla Bayernu. Tylko że bramkarz dobrze bronił.
No fajny feller.
No, ten, który już dostał w dupsko dwoma golami teraz. Hm.
No co to było? No.
Ogarnij pałąga i graj.
No gram, ale zobacz, jak ten Bayern ciśnie.
To ty ciśnij Bayern, a nie się opierdalasz. No i koniec pierwszej połowy, Leszczu.
No tak. dwa do jednego prowadzi Bayern Monachium.
Dobra, dobra. Muszę się łyknąć Pepsi, bo aż mi zaschło w gardle komentować to gówno, co on tu robi.
Borussia ma piłkę. Piszczek. Piszczek. Podaje do Błaszczykowskiego.
Dobre to.
Błaszczykowski. No. To było.
Mm.
No nie. Ciężki jest ten Bayern.
Dobra, już wróciłem. O, Robben sobie ciśnie.
No.
Mandzukic. Lahm, podanie prostopadłe, ale nie wyszło to za bardzo. Bendtner. Schmelzer.
Dobrze, Schmelzer. No do Götze.
Götze. Lewandowski. Zaraz straci piłkę.
Lewandowski.
Mówiłem.
No.
Lewandowski, nie lubię go.
Ja go lubię.
Ty to się nad nim, nad nim spuszczasz, a nie.
Co?
Kurde. Nie, nie komentuję tego.
No co to było?
Jesteś botkiem. Robben se ciśnie. I teraz... O, ale czwartym żeś to obronił.
No.
Musiałeś przyznać, że tu miałeś farta.
Uff. Już miałem chyba szczęście.
Tylko się nie spuść z tego wrażenia, okej?
Teraz! Gundogan!
Jasne, bo strzelisz.
No.
<laughs>
No, co to było?
Zatrzymanie twojej akcji?
No.
Spokojnie, Mandzukic. Robben.
Co? Jaki faul?
No przywilej. Grajcie.
Dobra. Ja pierdolę.
Ribery ładnie zakręcił tam.
Dobrze. Błaszczykowski.
O, Polaczek.
Co zrobi?
Polaczek atakuje lew prawą stroną. Drugi Polaczek, który stracił piłkę. Znowu?
No.
O, coś chyba twojemu pupilkowi dzisiaj nie idzie. Hm.
No.
Martinez.
Ciężki jest ten Bayern, strasznie.
Martinez. Lahm, ładne podanie, strzał. Weidenfeller.
Dobrze, Weidenfeller.
Subotic jeszcze wyjaśnia sytuację. Reus.
Royce.
Boateng tam przy nim już atakuje go. No i, no i wyszło, że out.
Out.
Oj, ten, ten, Bayern, Bayern. Pierwsza zmiana, zmiana, Muller schodzi, wchodzi Toni Kroos.
No, Schmeichel, co zrobi?
No pewnie poda, jak to z autu, nie?
Daje do... No i super, rozjebał.
No, ja, czeka, ja tylko dzisiaj czekam, jak, jak się Barcelona pokaże w meczu z Bayernem. W końcu w Lidze Mistrzów zostali siedem zero w dwumeczu, więc zobaczymy, jak teraz się zrewanżuje za to.
No, ja stawiam...
Ładne podanie, ale trochę za mocne i Weidenfeller bez problemu łapie tą piłkę. Wypierdolił na pałę.
No. Musiałem. Chciałem celnie, ale niestety...
O, musiałem tak, Mandzukic. Schweinsteiger. Robben, Robben. Robben, ach, ładna akcja była, ale młodziutki Alaba nie trafił. W bardzo dobrej sytuacji.
Weidenfeller podaje do Schmeicera.
Tym razem podał, nie wyjebał. O, to jakaś podstawa bramkarza godna Valdesa. Valdes jest, Valdes jest z tego znany, najlepszy bramkarz świata.
Lewandowski.
Wypierdala na pałę. Poda... Ale też Lewandowski ładnie się przedarł. Nie, nie strzeli, bo to botek. No mówiłem. <laughs> Neuer wypierdolił.
No.
Klepka Bayernu. Ribery lewa strona.
Mam jeszcze szanse jakieś?
Ole Ribery. Szansę masz, ale czy z tego skorzystasz pewnie nie, bo jesteś nobem. Ale mniejsza sprawa. Lewandowski. Bendtner. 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 Strzela.
Ach.
Obok bramki, ale Neuer się tam w dobre wrzucał. Zmiana. Mario Gomez wchodzi za Mario Mandzukicia. Mandzukic strzelił dwa gole i schodzi. Teraz zobaczymy, co pokaże Gomez.
Neuer wyjebał.
Tak.
Subotic.
Schweinsteiger.
Kurde.
Nie unoś się.
Aj.
Zaskakujący strzał. Ale blisko było.
No miał szansę.
W chuj metrów do bramki.
Tak. Dobrze, że mocno, nie.
Mam nadzieję, że zdziwił, jakby ci strzelił, bo na zawodowcu zawsze dostajesz pierdol.
No jak widać dwa jeden.
No tak.
A co się może zmienić?
Tak, zmieni się, zostało osiem minut, plus to co doliczą. Sędzia w niebieskiej koszulce tym razem.
O, jaka zmiana.
Tak. Już pedałów nie wysyłają. O, Luis Gustavo wchodzi za Schweinsteigera.
Bendtner.
Trzy zmiany wykorzystane w Bayernie. No Borussia atakuje bramkę. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Götze. Neuer.
Aj, no je.
Neuer sobie spokojnie broni, tak od niechcenia, tak pff, obronie sobie.
Royce.
Spokojnie. Tam da Dante wyjebał. Ribery. Ale jest sam, no oleż ładnie tutaj. Ribery, czy biegnie? Biegnie sam, jebany. Jebany, no biegnie sam.
No biegnijcie na nich, na niego.
Je, jebany Ribery. Ale zjechał strzał i słupek ratuje Borussia, ależ to był fart.
<laughs> Uff.
No, jakie uff. Ty weź zacznij coś grać, Bayern ci rozpierdala, ty kurwa lecisz kulki.
No jest ciężki, no.
No i zaraz i dostałeś... Jeszcze nie dostałeś, ale poczekam z tą wersją.
Götze. Lewandowski. Ale Götze niedokładnie podał, Lewandowski nie miał szans do tego dojść. Bez skojarzeń, proszę. Gustavo. Ribery.
Ja pierdolę.
Gomez. Koniec meczu.
Ech.
I jak tak ja mówiłem, że dostaniesz w pizdę, tak byś się założył, to byś przegrał.
Przegrałem dwa jeden.
No ale dobra. Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam was, Szafran i...
Kubiss tysiąc dziewięćset cztery.
Siemano.